Hejka, dzisiaj idziemy do Dolu. Tam mam przygotowane dla Was kilka atrakcji, które chciałabym Wam pokazać. Kurczę, myślę, że będzie spoko. I tutaj drogę do tego Dolu. To jest taka mała wioska i mieszka tam tylko 150 ludzi, więc możecie sobie wyobrazić. Ale jest piękna, naprawdę byłam tam już. Można porobić ładne zdjęcia, właśnie <laughs> ponagrywać fajne kadry. Zmachałam się. Ona jest niedaleko położona od Postiry, w której ja śpię. To 3 km w jedną stronę. No i na miejscu Wam pokażę mniej więcej, co jeszcze tam ona ma. A propos tej drogi. W sumie nie wiem, czy to dobrze, że ją zrobili, bo jakoś tak... Wstańmy na chwilę. Bo jakoś jak szłam tą drogą właśnie wtedy z pozdrawiam, to ona była po prostu kamienista, taka zwykła, wiecie, dróżka polna, a teraz no asfaltowa droga trochę odbiera tego uroku tej wyprawie mojej <laughs> 3-kilometrowej. Nie no, w sumie może zrobić 10, więc fajne cardio. No i auta teraz tu więcej, aut tu więcej teraz jeździ. No cóż, po drodze jest dużo, ale to dużo drzew oliwnych i drzew oliwnych, drzewek, limonek i winogron. Z tego co pamiętam, było dużo winogron, więc zobaczymy. A, jeszcze chciałam powiedzieć, że w ogóle tak sobie pomyślałam, a pójdę tam sama, to tak nothing special, English British, to akurat kto widział poprzedni odcinek, to wie, trzeba się zacząć uczyć angielskiego. <laughs> No i co? Ale czuję, że idę z wami. Jesteście moimi towarzyszami, więc naprawdę dziękuję wam, że idziecie ze mną w tę podróż, bo czuję się raźniej. Jestem ja i wy. Wy jeszcze nie widzicie, ale ja już widzę, chociaż wam zoomuję. O, tam. Tam mniej więcej jest właśnie ta wioska Dol, do której idziemy, więc już blisko.
O, widzicie tą drogę? To właśnie taka droga była cały czas, jak się szło do tego dolu. No ale teraz niestety cały czas jest taka, więc niestety, niestety możecie powiedzieć, wy wolicie asfaltowe drogi do takich miejsc, czy takie z kamienia. Moi drodzy, ten znak, który tutaj za mną widzicie, może oznaczać tylko jedno, że właśnie wchodzimy do Dol. Dol, taka ciekawostka. Ich nazwa oznacza po naszemu dół, czyli wystarczy dodać sobie kreseczki. Ha, ale jestem bystra. <laughs> I to właśnie dlatego, że znajduje się ona w takim dole pomiędzy górami. No. A za mną są winogronka. Może uda mi się szkubnąć trochę. Jednego, jednego, malutki. Zobaczymy. Mamy i winogronka. Mam nadzieję, że ktoś się nie pogniewa, że wchodzę mu na pole. Skubiemy sobie. Tylko troszkę, tylko troszkę. O, i uciekamy. Żeby nas nie dorwali. Przepięknie. Są tak słodziutkie. Tak pyszne. O, spadła mi jedna. Kurde, no i się ubrudziła. To karma za kradzież kilku winogronek. Przepyszne. Naprawdę są tak słodziutkie. Pięknie. Pięknie, fajnie, smacznie. I słoneczko wyszło. Nic dodać, nic ująć. Zarąbiście. Od razu jak wchodzicie, to są osiołki, czajcie, osiołki. Idziemy do nich. Ale są prześliczne. Boże, popatrzcie na niego, jaki słodziok. Przepiękny. Przyniosłam im chleb. Proszę bardzo. Proszę bardzo, pięknie, proszę bardzo. Smacznego. Jeszcze tamtemu damy. Na tą wioskę mówi się, że jest ekologiczna. No i nie ma co się dziwić. I tak mniej więcej ona wygląda. Jest malutka, ekologiczna i fajna. A tutaj właśnie był przystanek, którym mogłam tu przyjechać autobusem. No ale cóż, idziemy dalej.
O, nie wiem, czy mnie widać. Tak jak pisało na stronie, do której link będziecie mieć w opisie. Tutaj jest bardzo, bardzo, bardzo miła obsługa. I co? Wzięłam sobie to specjalne ciasto. Ich specjał tutaj. Czytałam o nim, więc mam nadzieję, że będzie dobre. I wodę. I pani, spytałam się, czy można płacić kartą. Jak coś, to nie można, pamiętajcie o tym, ale mam gotówkę. Przypomniałam sobie. Co jeszcze? O, pani powiedziała, że jakbym nie miała teraz zapłacić, to mogę przynieść jutro. Więc bardzo, bardzo, bardzo miła. No cóż, ja zajadam, a z wami słyszę się później. Więc do zobaczenia. Jeszcze wam pokażę ostatni raz tą pyszność. Tak jak myślałam, wyśmienite. Bardzo dobre. Orzechowe, karmelowe. Coś takiego. Nie wiem, bardzo, bardzo, bardzo dobre. Takie duże, duże kawałki orzechów. Ja uwielbiam orzechy, uwielbiam. Więc no. Tu jeszcze są chyba daktyle. No. Ten deser się nazywa jakoś. Teraz wam powiem. Sprawdzę sobie. Nie pamiętam. Nazywa się... O. Tutaj kazali się... Konoba Toni to jest to miejsce. O. Krapacuśka. No. Krapacuśka. Ale dobre. Bardzo dobre.
Different kinds of meat like veal, lamb and chicken and many vegetables.
O!
Or it's possible to have only one kind of meat, like only veal or only lamb. And we have in the fish peka. Fish peka is including white fish, calamari, scamp and shrimp and vegetables.
Aha.
Then we cover with this and everything around going fire.
O!
So this is traditional meal from this place, and the lamb on the spit. Now just remember this.
Idziemy dalej. O wow. Nie wiem, czy starczy mi dnia, żeby wam opowiedzieć wszystko, co mi ta pani powiedziała. Niestety nie chciała być nagrywana. Jestem pełna podziwu, że ją zrozumiałam. No nic, idziemy tutaj. Zobaczymy. Będzie się trząść kamera, bo ja nie chodzę stabilnie. Nie mam stabilizacji w ręce, niestety. Kurczę, ale było tam prześwietnie. Jeszcze wam pokażę z góry. Okej.
Patrzcie na budynki. O wow. Moja kondycja nie jest odpowiednia na takie wyprawy. No ale ta droga to już klimacik. Oprócz tego węża. Patrzcie, jak tu świetnie, naprawdę. Dobra, wyszłam właśnie z tej knajpki. Powiem wam, że no super było, naprawdę przemiła obsługa. Tak jak wam mówiłam wcześniej, pani podała mi regionalne ciasto i później opowiedziała mi, dlaczego to ciasto właśnie stąd pochodzi. Powiedziała, że jest zrobione z ekologicznych składników, bo cała wioska jest właśnie ekologiczna i cała żywność jest tutaj ekologiczna, jest tu dużo właśnie warzyw, owoców, wszystko jakby oni robią. Co jeszcze? Powiedziała mi, że kiedyś, <laughs> bardzo, bardzo dawno temu, to było takie specjalne ciasto, które kobiety właśnie przygotowywały na wszystkie okazje. Jest ono bardzo słodkie, więc pani dała mi 0,75 ml wody. Myślałam, że jej nie wypiję, taka duża butelka, ale wypiłam, bo było mega słodkie, ale przepyszne naprawdę. Więc warto było. Warto było i nie żałuję spróbować tego ciasta, więc polecam, jeżeli będziecie tutaj w tej wiosce, to zajrzyjcie do pani, na pewno się uśmiechnie. Spytałam, czy nie chciałaby opowiedzieć do kamery, jak to tu wszystko wygląda, jak wygląda życie. Ona nie jest akurat z tej wioski. Powiedziała, że mieszka na wyspie, ale jednak dużo mi powiedziała, bardzo dużo mi opowiedziała o całej wyspie i o tym miejscu. Sama, no, pracuje tu w każde wakacje, tak powiedziała, więc nie dziwię się, że wie dużo o lokalnych mieszkańcach, o tym miejscu, o historii jego. No i co? A powiedziała, że no, lokalnymi daniami oczywiście są ryby, wszystko przygotowują na otwartym ogniu. Jej mąż akurat się tym zajmuje, więc przyjechała sobie tutaj z mężem. Co dalej? Oprócz tego, że właśnie mega atmosfera jest, już panuje od samego wejścia, to zaprasza, od razu pyta, co podać, że nie ma problemu, żebym odsapnęła chwilę, byłam trochę zdyszana. I nie, no naprawdę było wspaniale. Spytałam się o te osły, czy to faktycznie jest tutaj główny środek transportu. Powiedziała mi, że był 7-8 lat temu, czyli no troszkę się spóźniłam, ale dalej się mówi, że tutaj jest on głównym środkiem transportu, ponieważ po tych dróżkach polnych biorą te osły, te konie, więc może stąd to się wzięło.
No i kiedyś faktycznie każdy miał tego swojego osła przy domu i głównym środkiem były właśnie one. Teraz powiedziała, że już zrobili właśnie ten asfalt, na który tak narzekałam, że teraz jest tu coraz więcej aut, już nie jest tu taki trudny dostęp, jak był, więc automatycznie przychodzi trochę więcej ludzi. Co jeszcze? Powiedziała mi, że z powodu koronawirusa nie zapraszają ludzi do środka, gości, a że cała właśnie ta knajpka jest zrobiona w skale, właśnie w kamieniu. I pokazała, że tam jest normalnie ściana góry, że normalnie w górze jest zrobiona ta knajpka i tam są właśnie jej historia i w ogóle, więc w ogóle to dodaje w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Yeah. <laughs> Przepraszam was, jestem taka podekscytowana tym wszystkim. Powiedziała, że właśnie wszystko jest zrobione w tej górze, w tej skale i opowiedziała troszeczkę o tym, że oni tutaj też czasem zapraszają ludzi na swoje domowe jedzenie, że panuje taka rodzinna atmosfera, że można u nich zakupić lokalne wino, lokalną oliwę, ponieważ się tutaj tym zajmują. Jak sami zobaczycie, po drodze jest mnóstwo i właśnie krzaczków z winogronami i oliwek. Samo powiedziała mi, że tutejsi właśnie mieszkańcy teraz już zaczynają jeździć do większych miast, na przykład takich jak Postira. No, Postira nie jest takim dużym miastem, ale jednak wyjeżdżają z tej wsi do jakiejś pracy, a tutaj dodatkowe pieniądze właśnie zarabiają sobie na tych polach i na trzymaniu zwierząt, takie jak właśnie owce przy domu czy kozy. Wspomniała również o tych dwóch drogach, trzech drogach, które tutaj prowadzą. Jedna właśnie powiedziała o tej drodze krzyżowej, że chodzą z krzyżem i idą właśnie pod górę. Ta trasa ma około 5,2 km, coś takiego. Są jeszcze dwie lżejsze, jedna chyba, która ma 500 i jedna, która ma 300 metrów i można się udać tam na spacer. Dookoła całego Dolu rozciągnięte są krasowe formacje i właśnie takie domki z kamienia, które zachowały się jeszcze. Kiedyś one służyły jeden jako sypialnia, a drugie pełniło funkcję ogniska domowego. Dzisiaj już się to troszkę zmieniło <laughs> i już nie budują już domów z samego właśnie kamienia. No ale wiadomo, na tej wyspie jest multum tego, więc można to tutaj spotkać. A co ja wam będę czytać? Opowiem wam z tego, co ja tu wiem, widzę.
To, co widzicie za mną, pójdziemy tam, to jest właśnie jedna z tych jaskiń, które są tutaj. I naprawdę fantastycznie to wygląda, są tak dobrze zachowane. Wokół każdych z tych jaskiń są kartki, takie tabliczki, w których można się doinformować dokładnie, co to było. Więc co? Chyba zabieram was dalej. Tak myślę. Myślę, że tak. Muszę stąd zejść. Ła, udało się. Dobra, idziemy dalej. Zobaczyć to miejsce. Zobaczymy, co tu mają w środku. Nie wiem, czy tu wolno wchodzić za bardzo. Patrzcie, jak tu pięknie. Dobra. Tam jest ta knajpka. I coś skrzypi. Dobra. Byle żeby mi kamera nie spadła. Mam ją na statywie. Kurde, boję się. Dobra, będę mówiła po prostu wyraźnie. Ciężko mi jest jeszcze i z mikrofonem. Dobra, wchodzę do środka. Wyobrażacie sobie mieszkać w czymś takim? W takiej jaskini? Czadzior. Nie no, łóżko lepsze od mojego. Ja tu mogę spać. Patrzcie, nawet buty. Sztos! Byłam tu 2 lata temu i nie widziałam tego. To znaczy, że dziennikarstwo uczy mnie szukać.
W całej Chorwacji, przynajmniej tu na wyspie, można pić wodę z kranu. Jest ona zdrowa. Dobra, polecam. Dobra, umyjemy trochę rąk, trochę buzi. Było warto tu przyjść. Szukam tego dzwona, co jest najstarszy na wyspie i prawdopodobnie jest on tam. Więc tam idziemy. Nie wiem jeszcze jak, chyba będę musiała zejść z tej góry i wejść na nią z powrotem. Ale no co, damy radę. Tak, są tam jacyś ludzie, więc prawdopodobnie to tam <laughs> modlę się, żeby mi kamera nie padła, mam 30%. O, więc wyłączam. Do potem. I dotarliśmy, nawet dzwoni, do najstarszego dzwonu na wyspie Brać. Idziemy. Patrzcie. Wchodzimy do środka. Pięknie. Tutaj się kończy ta trasa 5-kilometrowa drogi krzyżowej i jest to odbywana msza właśnie, chyba raz w tygodniu. Dobra, czas pociągnąć za sznurek. Zaliczone. Dotarliśmy do tej restauracji. Klimacik jest, ale już jestem pojedzona. Zobaczymy, czy można zwiedzać. Zapytamy. O wow.
I can open you this window, but not other one.
Okej, okej. Wow, pan był mega miły, wpuścił mnie tutaj. Nie wiem, czy to jest do zwiedzania dla turystów, ale popatrzcie, jak tutaj jest prześlicznie. Są obrazy osób, które tutaj mieszkały.
Tutaj kończę swoją przygodę z wsią Dol. Było tu przecudownie, nie żałuję w ogóle, że tutaj dotarłam. Wszystkim, którzy będą na wyspie Brać, zachęcam do odwiedzenia właśnie tej wsi. Jest tego warta, jest przepełniona piękną historią, wspaniałymi ludźmi, którzy z otwartością przyjmą Was pod swój dach. Więc naprawdę bardzo fajnie. Jeśli Wam się podoba taka forma, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Dla mnie to jest ogromna motywacja i chęć działania dla Was dalej. Skomentujcie ten post, możecie komentarz zostawić. Witam w dole, a ja będę wiedziała, że <laughs> dotarliście do końca. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i zostawcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z takimi treściami. Myślę, że dziennikarstwo to nie tylko dawanie wywiadów, ale również właśnie takie podróże, poznawanie ludzi, poznawanie świata i wszystkiego dookoła, więc naprawdę warto, warto tu było dotrzeć i ojej, jestem przeszczęśliwa. No co? No to w takim razie do następnego odcinka. Kocham Was całym serduszkiem, buziaczki.